Siema! To wszyscy są... E, to wszyscy są, e, to wszyscy są moi koledzy. E, jeden jest z Wielkiej Brytanii, Kamil, Fabianka, Bartek i... Co tu się dzieje? Odwala, ja już uciekam. Jeszcze kier, kier.
Nie, ale nie, Beatko, ja już jak ja przyjdę, to ja to ja ci
Dobra, ja nie rozumiem, o co tu chodzi w tej grze. Siema, siema. To już nie wiem, o co tu chodzi w ogóle. Nie wiem. Siema. Co tu się stało? Ja nie wiem, co tu się dzieje. <laughs> Ja nie wiem, co tu się stało. Ja nie wiem. Człowieku totalnie wygrała. I ja widziałem, że ona goniła ich wszystkich. Zabiła wszystkich. O, a ten tańczy, ja nie mogę. Się boję. Jakby to, to, to jest... To nie jest cała gra, tylko to jest gra... To jest impreza własna. Gramy na własną grę.
Co jest grane? Wygrałem? Co? Co jest grane? Co jest grane? Bo widzę, że przegrała, bo jest na dźwięk, ale my wygraliśmy, nie? X D, ja nie mogę. Nie no. No siemka, siemka. A ty co? Haha, jaki nubek. Jaki nubek. Co jest grane? O, dzięki, dzięki, dzięki. Aha. Co jest grane? To jest reklama! Wpadajcie na mój kanał. I to wszystko! Co to jest tu grane? To ja w ogóle nie wiem i wszystko się... No dobra. No i to wszystko... Zobaczcie. No, papa. To była fajna gra.